Wysoka Rada, na podstawie artykułu 20 ust. 1 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminy otwieram 55. sesję Rady Miejskiej w Stawiszynie. Serdecznie witam przybyłych na sesję radnych. Witam pana burmistrza Grzegorza Kaczmarka, witam panią sekretarz Agnieszkę Morawską, witam panią skarbnik Annę Mańkowską. Również witam sołtysów z gminy miasta Stawiszyn oraz pracowników urzędu. Stwierdzam, że na 15 radnych na sali znajduje się 13 radnych, co stanowi wymagane kworum do podejmowania prawomocnych uchwał i decyzji. 13, bo co stanowi wymagane kworum do podejmowania prawomocnych uchwał i decyzji. Obrady 55. sesji Rady Miejskiej w Stawiszynie w obecnej kadencji uważam za otwarte. Do dzisiejszego porządku obrad doszły dwa punkty. Punkt pierwszy to jest podjęcie uchwały w sprawie określenia wymagań, jakie powinien spełnić przedsiębiorca ubiegający się o uzyskanie zezwolenia na prowadzenie działalności w zakresie opróżniania zbiorników bezodpływowych oraz osadników instalacji przydomowych oczyszczalni ścieków i transportu nieczystości ciekłych na terenie gminy i miasta Stawiszyn. Punkt drugi. Podjęcie uchwały w sprawie określenia górnych stawek opłat ponoszonych przez właścicieli nieruchomości za usługi w zakresie odbierania odpadów komunalnych oraz opróżniania zbiorników bezodpływowych lub osadników w instalacjach przydomowych oczyszczalni ścieków i transportu nieczystości ciekłych na terenie gminy i miasta Stawiszyn. Czy są jakieś pytania do tych uchwał? To były omawiane na dzisiejszej komisji i tak musimy przegłosować, czy jesteśmy za tym, żeby te dwa punkty doszły. Zarządzam głosowanie. Kto jest za podjęciem
Nie wchodzi.
Słucham?
Nie wchodzi.
Nie wchodzi właśnie. Za wprowadzeniem do dzisiejszego porządku obrad. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 13 głosów za.